No i jak od orga. Tak to wygląda sobie dworzeczek. J W Orgas. Tutaj. Dopomoga staw.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej S K P trzy do stacji Oświęcim przez stację Kraków Lotnisko, Kraków Główny, Kraków Nowy Kraków Główny, Zabierzów, Krzeszowice odjedzie z toru trzeciego, przy peronie drugim.
J W Orgas tutaj dają. O. Jest, jest, jest. J W Orgas też tutaj na dworcu. J W Orgas. Co, co to jest za J W Orgas? Co to za jakiś J W Orgas tutaj jest?
Jesteśmy świadkami Jehowy.
No, myślałem, że J...
To jest nasza oficjalna strona internetowa.
No, no właśnie. No to tak wygląda jak orgazm jakiś tam.
Taki nasz
Szukacie, kto ma orgazm, a kto chce złapać orgazma, to tutaj może do was się tutaj pogadać.
organizacja, nie?
Ale cóż, brakło tabliczki. Co?
Ja jestem kierowcą.
A, no. No i znaleźli już takich ludzi? Czy nie? Czy czekają?
No pomagamy dużo, nie? W każdym mieście, na każdym dworcu, na, na przystankach.
A. No ale w tej chwili no stoicie i czekacie na...
No czekamy, bo nie ma żadnego pociągu.
Nie ma.
Przyjedzie pociąg, to pójdziemy sprawdzić, czy nie przyjechali nasi współwyznawcy i pomagamy.
Aha. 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 No to dobrze. I dużo jest takich? Nie ma. Nie ma.
Dużo.
No to dobrze. Jak jest pociąg?
Teraz już, już ta fala, już ta fala uchodźców zmalała, nie?
Już fala trochę przeszła, a z...
No, ale było bardzo dużo.
No. No to dobrze. Bo tak mówią, że W to Władimirec, a tu or, ork to orgas.
Nie, to, to z angielskiego, nie?
No to właśnie, no to trzeba całą nazwę.
J W Jehovah Witnesses, nie?
Całą nazwę trzeba było dać, to by wtedy było, a tak to nikt nic nie wie, co to chodzi.
Organization. O, o, jak ktoś jest świadkiem Jehowy, to wie.
No, no ale to. Ale przy tych falach różnych to ciężko się połapać.
No, to zawsze można spytać, no nie?
No. No to dobrze. To już zmiana idzie do, nowa do domu.
A, do dwunastej.
Do dwunastej zmiana, o dwunastej zmiana.
Tak.
No to dobrze. Oby tak dalej.
Każdy ma jakiś swój mały udział.
No to dobrze.
No to było na tyle tutaj z dworca krakowskiego. J W Orgaz się znalazł.